Okay, let's try something different.
Cześć, witam Was na moim kanale z y, Polskiej Farmy dwa tysiące siedemnaście, inaczej Farm Experta. No dzisiaj sobie nagram y, troszkę sadownictwa, postanowiłem, że troszkę też w sad pójdę. No i tak jak widzicie, przed sobą mam ciągnik licencjonowany już, wal pedany. Ciągników sadowniczych licencjonowanych jest dwa, oczywiście dwa wala, no wala, wala pedany, kurde, jakoś tak ciężko mi wysłowić, to nie wiem czemu. Jeden jest taki właśnie, jaki tu widzicie, no a drugi pojedziemy, przejdziemy się do gospodarstwa sadowniczego i tam będziemy mogli sobie to zobaczyć. No, także taką się prezentuje tutaj. Żeby nie przedłużyć, ja już wsiądę do środka i pierwsze co zrobimy to... Kurde, gra jakaś głośna jest. <laughs> Dobra. Więc tak, pierwsze co zrobimy, to sobie załadujemy chyba maliny, bo mam yy, jabłka. No i tu chyba maliny sobie po prostu załaduję. To jest, tak w ogóle to to jest nasz magazyn, jakby ktoś chciał wiedzieć, na, na tej mapie przypominającej polskie klimaty. No i tak, wybieramy sobie tutaj sadownicze i bierzemy sadzonki malin. No i tutaj możemy sprawdzić, jakie mam uzupełnienia, aczkolwiek nie wygląda to na tysiąc sztuk, no ale cóż, ale na pracowniku widzimy, że jest siewnik pełny. No i co, no i teraz musimy się, że tak powiem, przetransportować, raczej przejechać tam na, na tą drugą farmę sadowniczą, bo tam będę wszystko robił. Kawałek, kawałeczek drogi będzie. Jak widzicie, tysiąc trzysta ileś metrów tam.
No ale, że tak powiem, jest na co patrzeć, także podziwiać widoki, dosyć fajne. Według mnie bardzo fajna mapa. No ale wiadomo, są gusty i gościki. Nie wszystkim musi się ona podobać. Dla mnie osobiście się podoba. To będzie git. Jeszcze szkoda tylko, że właśnie pola są prostokątne, czy tam też kwadratowe. No ale w sumie może to i lepiej. Łatwiej jest je, łatwiej jest je obrabiać. Ło. Patrzcie, jak to wszystko ładnie to wygląda. No, te skały takie trochę. No jeszcze to nie, ale te to tak troszkę, troszkę psują według mnie widok. Ja w sumie tak zbytnio gór nie lubię. Ja lubię krajobrazy bardziej z wodą w tle niż górskie. Chociaż też w górach byłem kiedyś, to ładnie było. <coughs> Nie wiem, może to temu, że te góry jakoś tak mało atrakcyjnie wyglądają. No i co? No i powoli jesteśmy coraz bliżej naszego celu. No tu jakieś słoneczniki. Tutaj tej drogi na minimapie nie ma, nie wiem czemu. Gdzieś ją posiało najwyraźniej. No już prawie jesteśmy na miejscu. Teraz tylko trzeba będzie na pole dojechać. No i tak, wpierw ja będę sadził, tak sobie, tak sobie wymyśliłem, że będę sadził jabłonki. <coughs> No i zobaczcie, to jest drugi model ten.
A kurde, wpierw może wyłączyłbym tą maszynę. Bo i tak tamtym pierwszym sadzić będę. Żeby mi to paliwa nie zabrakło. Zobaczcie, to jest fajny model, no dla mnie się podoba. Taki trochę przyszedł jakby z case'a. Mamy model. Ten to mocniejszy jest, ale nie pamiętam o ile koni. Ale jest mocniejszy, no ten jest trochę słabszy, ale no, według mnie ten jest ładniejszy o wiele. No bardziej, no mi się o wiele bardziej podoba, pomimo że jest o wiele mniejszy też. Zobaczcie, jaki niski jest w porównaniu do tamtego. O wiele niżej się siedzi wszystko. Dobra. Żeby to zbytnio nie przedłużać, to my ruszymy na sadzenie. Tylko tak, musimy chyba jeszcze wpierw pole kupić. Ja kupię tylko jedno pole. Zamienię je od razu na sad i po prostu na tym jednym polu będę sadził sobie wszystko. Tam zrobię przerwę jakąś większą na, yy, no, na rozdzielenie malin od yy, tych, od, yy, od jabłonek, żeby to było jakoś widoczne. No tak, i kup i zamień w sad. No już mamy zamienione, jak widzicie. Oczywiście trawę trzeba będzie kosić i dbać i opryskiwać, ale wszystko z czasem. No i dobra. I teraz tak. Jakoś tu będzie trzeba podjechać. Aha, tu jest trzeba będzie, tak? Dobra, ja cofnę, wyrównam od razu. To trzeba tylko dobrze najechać chyba, tak? No właśnie, czemu mi nie sadzi? A, <laughs> ja myślę, czemu mi nie sadzi? Przecież ja maszyny miałem opuszczonej. Nie, to tu spuściłem. O, teraz maszynę opuściłem, dobra. Teraz już możemy sadzić. No jak to wygląda? No i dobrze wygląda. A sadzić na nienawożonym gruncie.
Czekajcie. A co by było, jakbym... <laughs> Załóżmy... Ej, gdzie to było pole? Pracownicy. A, muszę, musiałbym się przenieść do domu. To dobra, to wiecie co ja zrobię tak, że się przeniosę chyba do domu. Hmm. Tylko właśnie jak ja mogę się przenieść? Coś chyba tam miałem w domu, a to mam. Dobra. Mam mega pojazd, ale nie będę go teraz używał i teraz tak. Pracownik. No i teoretycznie jestem na terenie domu. Tylko że chyba nie mogę jeszcze tego robić. No niestety nie mogę. No to nic. Psiane. Jabłka trzy. Dobra. To, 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 to ja się tele, teleportnę. Trudno, będą mniejsze zbiory, no. Już teraz będę wiedział, że też trzeba nawozić, no lotniczego nawozu też nie zrobię. Tylko ciekawe mnie, czy te, załóżmy, jabłka, bo jak zasadziłem teraz raz, <clears throat> to czy w kolejnym roku będę musiał je zasadzić? To będzie bardzo ciekawe. Czy one zostaną, czy nie. Dobra, ja to podniosę. Teraz tak, gdzie tu trzeba będzie? O panie, ale promień skrętu to to ma olbrzymi. No chyba, że to przez tą, przez tą sadzarkę. Tylko tak, gdzie tu drugi? Aha, aż tutaj. O, taka przerwa? No i gdzie to było? Tutaj, dobra. Se opuszczę od razu. No, nie ta kamera. O, i sobie na, na sadzenie możemy to jeździć. Tylko jeśli chodzi o manewrowanie, to będzie gorzej.
I to tak naprawdę to duża przestrzeń będzie między, między drzewami. Mi się wydawało, że w piętnastce chyba jeszcze, nie wiem jak w szesnastce, w szesnastce to się tym w ogóle nie interesowałem. <clears throat> To była ta przestrzeń większa o wiele. No promień skrętu to tu jest masakryczny. No i gdzie ja tu mam sadzić? Dobrze wjechałem. Nie no, trochę za daleko, zobaczcie. Nie, nie aż tutaj. No i gdzie to było? Gdzieś tu chyba, tak? A, jest, już widzę. Dobra. To ja sobie pozwolę puścić pracownika. Niech sobie on tam sadzi. No ja będę sobie jechał i kierował. No w sumie tak w miarę szybko to sadzenie idzie. Jeszcze sobie z dwa rzędy może jabłek zasieję. Nie. Właśnie nie wiem ile zasiać, bo pole jednak nie jest takie duże teraz. <coughs> Przepraszam, pole jednak wychodzi trochę małe tak naprawdę. Jak takie są odstępy. Jak takie duże odstępy na tych między drzewami. No ale zobaczcie, już to wygląda powoli, nabiera. Jakoś według mnie lepiej to idzie. Niż w piętnastce oczywiście, nie? Ja w piętnastce próbowałem to robić, to troszkę jakoś to, szczerze powiem, topornie szło dla mnie. A tutaj jest dosyć fajnie i przyjemnie, można łatwo sobie sadzić. No, trochę bliżej trzeba. No może jeszcze jeden rząd zasieję jabłek. Za dużo tego siać myślę nie będę. Tak aby trochę, żeby właśnie zobaczyć w ogóle jak to wszystko działa. Jak to wygląda. Mhm, tutaj mamy, no i okej. Może. Aha, już tutaj to trochę. A nie, dobrze, już tutaj są. Ja tam patrzyłem, myślę, kurde, że coś dla mnie za daleko. Ale nie. Dobra, trzeba wyprostować.
Nie, albo jeszcze jeden zasieję rząd. Ups. No, tak o. No i akurat gdzieś tu zrobić jakąś przerwę i posadzimy maliny. Zobaczę, jak krzaki maliny wyglądają. Bo tu drzewa to w dużym odstępie są w ogóle, tak patrzę. Dobra, to ja tu zakończę sadzenie. Nie to, o to. I ciągnik możemy sobie wyłączyć. Niech on to sobie stoi, żebym wiedział gdzie. No i mamy ile? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No mamy sześć rzędów jabłonek. No i git. Teraz musimy się przenieść do drugiego naszego ciągniczka. Do tego większego, zobaczymy w ogóle u niego jak skręty będą i tak dalej. Sprawy. No nie to. No i dobra. No chyba lepszy promień skrętu, aczkolwiek nie wiem, czy to właśnie nie przez tą sadzarkę trochę mają słaby promień skrętu. <coughs> Tak jakby ona trochę w ziemi, o ziemię zahaczała. A te ciągniki nosiło, bo nie mogę podłączyć, nie mogłem podłączyć tego obciążnika z przodu. Był jakiś trzysta kilo, ale jednak się nie, nie nadawał ostatecznie. I teraz tak. Tu chyba jeden powinien być. Aha, maliny musimy sadzić tak. Widzicie? Wzdłuż musimy sadzić. To inaczej. Ja sobie po prostu pojadę z tej strony. No i po prostu w pewnym momencie po prostu przystopuję sobie i tyle, no.
Skręcaj, skręcaj już, no. Gdzie to pierwszy rząd? Tutaj jest, dobra. No to ziemia jakby trochę krzywo wygląda. No i tak. No ja to sobie cofnę jeszcze. Może bardziej podrównam, żeby to... No i co? I, i lecimy z sadzeniem. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda wszystko. No tutaj ma zapierdziel. Ja tu w ogóle ten pomad pierwszy wrzucę i zobaczcie, jak szybko musi naginać, a ja dwa na godzinę jadę albo trzy. No i to chyba trzeba sadzić z taką tą. Zobaczymy sześć jeszcze. Nie, to za rzadko będzie wtedy. Nie, no to maliny musimy o wiele wolniej sadzić. Tak jak widzicie. Tam pewnie krzaki nie będą gęste albo coś. Ale dobrze, że mamy właśnie jakiś taki pomoc w postaci linii, jak to mamy sadzić. Że, jak widzicie, zupełnie inaczej niż drzewa. No i tak, ja tu po, się może zatrzymam. I teraz, skoro wiem, że... No bo ja bym tu wolał, tak szczerze mówiąc, większą przerwę zostawić. To ja sobie pozwolę tym ciągnikiem tak jakby zrobić wytyczną dokąd. Żeby po prostu wiedzieć, dokąd dojeżdżam ciągnikiem z opuszczoną tą. Żeby tam też później mógł, żebym mógł się kombajnem też zawrócić. W ogóle ja to z trasy patrzę, zboczyłem. No gdzie ty jesteś tutaj? Tak na wysokości gdzieś głowy będę po prostu unosił pracownika, może by już nie sadził. No i zobaczcie, jakieś te widać te krzaki tutaj.
Widoczne to jest. No niestety skręty to są jakoś, jakieś słabe tutaj. Ciężko to. Pomimo, że taki mocny skręt ciągnik ma. Ciężko nim dosyć manewrować jest. Gdzie to był ostatni krzaczor? Tutaj. Gdzieś stąd trzeba zaczynać chyba znowu. To puszczamy i co? I tempomat na jedynkę. Ile w ogóle w krzakach zobaczymy mamy? Ile procent? To dziewięćdziesiąt sześć. No to jednak o wiele więcej idzie krzewów. No ale to nie ma co się dziwić. Drzew zużyłem na te sześć rzędów, nie wiem, nie wiem ile, ale dziewięćdziesiąt sześć procent. Co za wiele nie jest. No to już jest różnica.
Okay, let's try something different.
Cześć, witam Was na moim kanale z y, Polskiej Farmy dwa tysiące siedemnaście, inaczej Farm Experta. No dzisiaj sobie nagram y, troszkę sadownictwa, postanowiłem, że troszkę też w sad pójdę. No i tak jak widzicie, przed sobą mam ciągnik licencjonowany już, wal pedany. Ciągników sadowniczych licencjonowanych jest dwa, oczywiście dwa wala, no wala, wala pedany, kurde, jakoś tak ciężko mi wysłowić, to nie wiem czemu. Jeden jest taki właśnie, jaki tu widzicie, no a drugi pojedziemy, przejdziemy się do gospodarstwa sadowniczego i tam będziemy mogli sobie to zobaczyć. No, także taką się prezentuje tutaj. Żeby nie przedłużyć, ja już wsiądę do środka i pierwsze co zrobimy to... Kurde, gra jakaś głośna jest. <laughs> Dobra. Więc tak, pierwsze co zrobimy, to sobie załadujemy chyba maliny, bo mam yy, jabłka. No i tu chyba malinę sobie po prostu załaduję. To jest, tak w ogóle to to jest nasz magazyn, jakby ktoś chciał wiedzieć, na, na tej mapie przypominającej polskie klimaty. No i tak, wybieramy sobie tutaj sadownicze i bierzemy sadzonki malin. Znaczy nie resztę, no ja podejrzewam z dwa rzędy sobie jeszcze zrobię i mi to starczy. Ale resztę, jakieś kolejne rzeczy, myślę, że już nawet będę starał się nagrywać orkę. Orkę i po prostu jeszcze zajmę się przy okazji polami swoimi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No a tymczasem ja się dziś z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć.